Henryk Sienkiewicz. Rodzina Połanieckich. Rozejście się Osnowskich, którzy w życiu towarzyskim zajmowali dość wybitne stanowisko, i wielka fortuna, która nagle spadła na Zawiłowskiego, były to najważniejsze nowiny, którymi zajmowało się całe miasto. Mówiono wszystko, na co się może zdobyć plotkarstwo, wścibstwo, lekkomyślność i niecna złośliwość. Wkrótce atoli ciekawości ogólnej przybył nowy pokarm pod postacią wieści o pojedynku Osnowskiego z Kopowskim, w którym Osnowski został ranny. Kopowski wrócił też niebawem do miasta ze sławą bohatera nadzwyczajnych przygód miłosnych i orężnych, głupszy niż kiedykolwiek. Osnowski, raniony dość lekko, leczył się w Brukseli. Świrski otrzymał od niego krótką wiadomość wkrótce po pojedynku, że ma się dobrze, że w połowie zimy wybiera się do Egiptu, ale że przedtem wróci do Przytułowa. Z wiadomością tą i z nadzieją, że zobaczy wkrótce Zawiłowskiego, przyszedł do Połanieckiego. Chciałbym do niego zajrzeć. Jak się ma młody Zawiłowski? Rzekł do Połanieckiego. Pójdę razem z panem, bom go dziś nie widział, odrzekł Połaniecki. Wyszli razem. Po drodze Świrski spytał: panna Helena jest jeszcze przy Zawiłowskim? Jest. On tak do serca bierze jej odjazd, że jej go żal. Miała wyjechać za tydzień, a teraz, jak pan widzisz, minął już i drugi. Ona, no cóż, prawdopodobnie wstąpi do jakiegoś zakonu i będzie się całe życie modliła za Płoszowskiego. A panna Radkowska? Panna Radkowska jest u pani Mielnickiej. Czy bardzo Zawiłek po niej tęsknił? No, przez pierwsze dni, a potem jakby zapomniał. Jeśli w ciągu roku nie ożeni się z nią, to ja powtarzam swoje oświadczenie. Jak Boga kocham. Taka kobieta, jak raz zostanie żoną, to się do człowieka przywiąże. Wiem, że panna Helena w duszy by sobie tego życzyła, żeby on się z Radkowską ożenił, ale któż to wie, jak się to obróci. Tymczasem doszli do Zawiłowskiego, który przyjął ich z radością, albowiem od niejakiego czasu, jak zwykle powracającym do życia chorym, widok ludzi czynił mu przyjemność. Dowiedziawszy się od Świrskiego, że ten jedzie wkrótce do Włoch, począł się napierać, żeby go ze sobą zabrał.
Aha, pomyślał Świrski, więc ci jakoś panna Radkowska nie w głowie. I zgodził się bez trudności, po czym zwrócił się do Połanieckiego. No cóż nareszcie, wrócę na chrzciny syna czy córki? A Połaniecki odrzekł. Niech już będzie co chce, byle Bóg dał szczęśliwie. I gdy tamci poczęli układać plan podróży, pożegnał się i poszedł do biura. Miał do przejrzenia całą pocztę z dnia zeszłego, więc zamknąwszy się w swym gabinecie, począł czytać listy i zapisywać do skorowidza te, które dotykały spraw wymagających natychmiastowego załatwienia. Po niejakim jednak czasie przerwał mu robotę świeżo przyjęty do biura woźny, który wszedłszy oświadczył, że jakaś pani chce się z nim widzieć. Połaniecki zaniepokoił się. Przyszło mu nie wiadomo dlaczego na myśl, że to nie może być nikt inny, tylko pani Maszkowa. I w przewidywaniu jakichś wyjaśnień, scen, serce poczęło mu bić niespokojniej. Tymczasem we drzwiach ukazała mu się najniespodziewaniej uśmiechnięta, wesoła twarz Maryni. A co, zrobiłam ci niespodziankę, rzekła. Połaniecki zerwał się na jej widok z uczuciem nagłej i ogromnej radości i chwyciwszy jej ręce, począł je kolejno całować. Moja droga, to rzeczywiście niespodzianka. Skądże ci przyszło do głowy tu zajrzeć? I tak mówiąc, począł przysuwać jej fotel i usadzać ją jak miłego, ale zarazem znakomitego gościa. Z rozpromienionej jego twarzy widać było, jaką jej obecność czyni mu przyjemność. Mam ci coś ciekawego do pokazania, rzekła Marynia. A że trzeba mi i tak chodzić, więc tu zaszłam. A ty co myślałeś, że to kto? O, przyznaj mi się zaraz. Tuż rzekłszy, poczęła mu przegrażać, śmiejąc się, on zaś odrzekł. Tu się tyle interesów załatwia. W każdym razie myślałem... No nie myślałem, że to ty. Co masz mi do pokazania? Patrz, jaki list odebrałam od pani Broniczowej. Połaniecki wziął list i począł czytać. A były to prośby o pomoc dla będącej w rozpaczy matki, choćby była tylko ciotką, i jej biednej małej niteczki, prośby, by mogły opiekować się biednym Ignasiem. Cóż ty o tym myślisz? Spytała Marynia, gdy skończył. Ja myślę, rzekł Połaniecki, że wieść o zmianach w losie Zawiłowskiego rozeszła się dostatecznie szeroko. A powtórem myślę, iż ten list przesłany pod twoim adresem przeznaczony jest rzeczywiście dla Ignasia.
To być może. To nie jest szczery list, ale one jednak mogą być bardzo nieszczęśliwe. No, pewnie, że nie musi im być wesoło. Ale popatrz jednak, ile w tym liście wykrętów. Nie pokazuj go Ignasiowi. Nie, nie, nie pokażę, odpowiedziała Marynia, której najgorętsze życzenia były po stronie panny Radkowskiej. A Połaniecki, idąc za myślą, która go nurtowała od dawna, powtórzył jej niemal dosłownie to, co powtarzał sobie samemu. Jest jakaś logika, która karze i one zbierają to, co posiały. Zło jak fala odbija się od brzegu i wraca. Na to Marynia poczęła kreślić parasolką figury po podłodze, jakby się nad czym namyślając, potem zaś podniósłszy na męża swoje jasne oczy, rzekła. Prawda, mój Stachu, że zło wraca, ale może także wrócić jako zgryzota i jako żal, a wówczas Pan Bóg poprzestaje na takiej pokucie i więcej nie karze. Gdyby Marynia, wiedząc nawet, co mu dolega, chciała złagodzić jego udręczenia i dodać mu otuchy, nie potrafiłaby wynaleźć nic lepszego nad tych kilka prostych słów. Połaniecki żył od niejakiego czasu pod przeczuciem, że musi go spotkać jakieś nieszczęście i pod ustawicznym przed nim strachem. Dopiero od niej dowiedział się, że ową powracającą falą może być sama jego zgryzota i żal. Tak, nagryzł się niemało i żalu w nim nie brakło, a czuł również, że gdyby to mogło być zadośćuczynieniem, byłby gotów przecierpieć jeszcze dwakroć mocniej. Tymczasem brała go ochota porwać w ramiona tę pełną prostoty i prawości kobietę, od której płynęło na niego tylko dobro. I jeśli tego nie uczynił, to jedynie z obawy wzruszeń dla niej, ze względu na jej stan i ową nieśmiałość, która go w stosunku do niej krępowała. Natomiast podniósł do ust jej rękę i rzekł: ty masz słuszność i jesteś bardzo dobra. A ona, rada z pochwały, uśmiechnęła się do niego i poczęła zbierać się do domu. Gdy wyszła, Połaniecki zbliżył się do okna i odprowadzał ją oczyma. Z daleka widział jej przegiętą postać posuwającą się ociężałym krokiem oraz ciemne włosy wyglądające spod kapelusza i w tej chwili odczuł z nową, większą niż kiedykolwiek siłą, że to jest jego najdroższa w świecie istota i że ją jedną kocha i będzie kochał do śmierci.